Kilkuset wystawców prezentowało swoje produkty na 31. Targach Rolniczo-Ogrodniczych w Kościerzynie w gminie Wróblew, które odbyły się w miniony weekend. Targi jak co roku cieszyły się ogromnym zainteresowaniem, a na teren kościerzyńskiego oddziału Łódzkiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego przybyli odwiedzający i wystawcy z różnych części Polski.
Wystawcy ze sprzętem maszynowym, ogrodnicy, sprzęt okołoogrodniczy, budowlany, fotowoltaika, więc jest co pooglądać, jest czym pohandlować. Jeżeli ktoś szuka jakichś rozwiązań nowych do ogrodu, może komuś coś też w tym ogrodzie nie gra i chciałby się dowiedzieć, poradzić, to też jest ten moment, ta chwila, tak? Jeżeli chodzi o zwiedzających w Kościerzynie, to jest impreza nieco inna niż chociażby festyny. Tutaj ludzie się przewijają cały czas. Generalnie od otwarcia do zamknięcia cały czas chodniki mamy zapełnione.
Nie zabrakło więc stoisk z kwiatami i drzewkami do ogrodów, maszyn i sprzętu rolniczego oraz oczywiście gastronomii. Były więc stoiska kół gospodyń wiejskich, szkół z regionu i produkty prosto od rolników w strefie smakuj regionalne.
O jednej rzeczy tutaj powiem tak krótko, której bardzo mi zależy. Promocja małego przetwórstwa, które jest realizowana dzięki ustawie o rolniczym handlu detalicznym. Serdecznie zapraszam i zobaczcie strefę rolniczego handlu detalicznego, kilkunastu przetwórców z gospodarstw, wędliny, sery, chleby wyprodukowane bez pośredników i sprzedawane bezpośrednio z gospodarstw. Tu mają możliwość też ci rolnicy sprzedaży i to małe przetwórstwo fajnie się rozwija. Właśnie na takich targach między innymi mocno promujemy małe przetwórstwo w gospodarstwach.
Oprócz stoisk na odwiedzających czekały też inne atrakcje, a koła gospodyń wiejskich mogły rywalizować o jak najlepsze smaki i nagrody.
Są poletka, mamy plantację mini kiwi, mamy winorośl, mamy jagodę kamczacką. Zapraszamy serdecznie, doradcy też o tym opowiedzą. Do tego atrakcje. Tutaj <laughs> kamera nie uchwyci za plecami, mamy dmuchańce dla dzieci, mnóstwo atrakcji dla najmłodszych. Będzie rozstrzygnięcie jutro konkursu, będzie bitwa regionów. Jest smacznie, generalnie to miejsce, w którym jesteśmy, rolnicy ze świeżym, zdrowymi produktami. Ci w strefie smaku i regionalnie wyselekcjonowani tylko ci z naszego regionu. Jedyna rzecz, którą uzupełniamy w niedzielę, to jest tak naprawdę strefa o pewne koła gospodyń. Bardziej chodzi o konkurs Bitwę Regionów.
Imprezę wizytowali również samorządowcy.
Tradycja i na pewno duży sukces, niepowtarzalne miejsce, różnorodność. Chyba to jest najważniejsze w tym sukcesie, że ta powtarzalność sprawia, że jednak przyjeżdżamy kolejny raz i coś nowego zobaczymy, coś można spróbować, posmakować i to zabrać ze sobą do domu. Każdy z czymś wyjedzie, coś ciekawego kupi. Myślę, że możliwość takiej integracji, porozmawiania. Wiadomo, że nasza gmina typowo rolnicza, my akurat słyniemy z ziemniaka. Niemniej jednak i maszyny, i to, co się wokół tego ziemniaka, tego rolnictwa dzieje, to wszystko tutaj można zobaczyć w Kościerzynie.
Przede wszystkim pogoda dopisała, więc i wystawcy mają ułatwione zadanie i odwiedzający, ale wystawców rzeczywiście bardzo dużo. No i super, że są takie sektory, że jest sektor kulinarny, sektor, gdzie można roślinki kupić, więc teren dosyć duży, dlatego goście nie No nie gubią się w tym terenie. To jest okazja do tego, żeby nabyć takie rzeczy, to jest raz, dwa, żeby się zaprezentowali wystawcy, no a trzy, jak się chodzi, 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 no to należy w końcu się posilić, <laughs> więc też można spróbować smacznych, regionalnych potraw.
Gdy odwiedzający przemierzali stoiska, czas umilały im występy kapel ludowych, m.in. Kumpele Wróbele czy zespół pieśni i tańca Sędziowiczanie.
Stoi lipka zielona, a na tej lipce, na tej zielonieńkiej, trzej ptaszkowie śpiewają. A na tej lipce, na tej zielonieńkiej, trzej ptaszkowie śpiewają. Jasieńkowe ocka, bo się w moim sercu tak zakochały. Jasieńkowe ocka, bo się w jej serduszku tak zakochały.